Kiedy wyrzutnie W R czterdzieści Langusta zostaną wycofane? Według obecnego stanu, według obecnych planów najprawdopodobniej nie wcześniej niż w roku dwa tysiące trzydziestym piątym, dwa tysiące czterdziestym. I wiele osób może być zaskoczonych, no dlaczego system, który ma pewne ograniczenia, który bazuje na według niektórych przestarzałych założeniach, czyli rakiety stu dwudziestodwumilimetrowe, które same w sobie no, z powodów budowy fizyki mają pewne ograniczenia, dlaczego on nadal ma tak długo u nas działać? A powód jest prosty, a raczej są dwa powody. Po pierwsze, posiadamy ich siedemdziesiąt pięć sztuk, czyli ilość zbyt duża, żeby można je tak lekką ręką wycofać, a nie jesteśmy tak bogatym krajem, że możemy sobie zamówić sto kolejnych Himarsów, czy też sto kolejnych mm, Homarów K, poza tymi zaplanowanymi, tak lekką ręką i tak bez większych problemów. Jest ich po prostu za dużo. I po drugie, co ważniejsze, nadal, jeśli wyposażymy te langusty w odpowiednie rakiety, są one w stanie dużo zdziałać. I nie, nie mówię tutaj o rakietach zasi- o zasięgu kilkunastu, dwudziestu kilku kilometrów, nie. Tutaj mówię o rakietach o zasięgu, który może wynosić ponad czterdzieści kilometrów, według niektórych nawet może być większy. Dodatkowo mogą być to rakiety nie tak, że okładamy jakiś obszar, tylko mogą one charakteryzować się dosyć dużą precyzją, tak, jak najbardziej takie rakiety mogą być naprawdę bardzo precyzyjne. Dodatkowo mogą być wyposażone w różne bardzo przydatne głowice, na przykład kasetowe, czy też takie służące do minowania. Tylko że no, największy problem Langust jest to, że nie do końca takie rakiety kupujemy, też nie do końca chcemy je opracować, chociaż nie jest to dla nas jakiś wielki problem, my jesteśmy w stanie to zrobić, ale no, największym problemem jest to, że tych rakiet no, nie za bardzo kupujemy do tych Langust. I to jest największy problem tych systemów. Więc na dzień dzisiejszy te możliwości, jakie po- mogą posiadać te wyrzutnie, mogą czynić z nich bardzo przydatne narzędzie. I nie, tutaj nikt nie zapomina, że te warunki, w jakich działają te wyrzutnie, troszkę się zmieniły. Te zagrożenia się troszkę zmieniły, ponieważ poza ogniem kontrbateryjnym, poza śmigłowcami szturmowymi, lotnictwem, P P K-ami dużego zasięgu i tak dalej, i tak dalej, doszło oczywiście też bezzałogowce, tylko że one istnieją troszkę dłużej niż się niektórym wydaje. Niektórzy się dopiero teraz obudzili, ale okej, to jest zupełnie inny temat. I one w odpowiednich warunkach, to znaczy, gdy będziemy je wykorzystywać tak jak trzeba, tutaj pamiętajcie, że wszystko działa <laughs> tylko wtedy, kiedy wykorzystujemy to tak jak trzeba i będą wyposażone w odpowiednie środki, to one nadal są bardzo przydatnymi systemami artylerii rakietowej. I nie, one nie będą mogły nigdy konkurować z HIMARSem, czy też z Homarem K, ani pod względem zasięgu, ani pod względem wielkości głowicy. No to wynika z tego, że tu mamy rakiety sto dwudziestodwumilimetrowe. No tak to się nie da, ale czterdzieści stu dwudziestodwumilimetrowych rakiet to nadal bardzo duże możliwości. Jeśli, jeszcze raz powtórzę, te rakiety mają odpowiednie parametry i w odpowiedni sposób ich użyjemy, ponieważ mieć możliwość zaminowania terenu w odległości na przykład prawie czterdziestu kilometrów, czy nawet ponad czterdziestu kilometrów całego obszaru, albo też w bardzo precyzyjny sposób, czy też obłożyć całego terenu jakiś obszar kilkudziesięcioma rakietami, i tutaj mówimy o kilkudziesięciu rakietach z jednej wyrzutni, w odległości ponad czterdziestu kilometrów, albo też na przykład móc razić w bardzo celny sposób, może nie jakąś wielką głowicą, ale jednak jakieś cele w odległości czterdziestu kilku, pięćdziesięciu kilku kilometrów i takich celi możemy porazić na przykład trzydzieści jedną salwą, to też jest coś bardzo przydatnego. Wiele osób niestety tego nie dostrzega i oczywiście fajniej jest mieć wyrzutnie takie jak himars, homar-k, gdzie jest wielka głowica, gdzie mamy zasięg osiemdziesięciu kilku, a w przypadku niektórych środków nawet prawie trzystu kilometrów. No, ale hmm, mając siedemdziesiąt pięć zestawów Langusta, no nie możemy przejść obok nich obojętnie. To jest zbyt dużo systemów o możliwościach, które mogą być dobre, wystarczająco dobre dla wielu zadań, żeby po prostu móc je zepchnąć na bok i stwierdzić nie, już nie jesteście potrzebne, mm, może nie stać nas na kupienie czegoś, co was zastąpi, uzupełni, no ale nie, do kosza. Albo je gdzieś przekazać, albo sprzedać. No nie, to jest zbyt poważna sprawa, zbyt porzo-, poważna ilość, żeby mogło do tego dojść. Dlatego w mojej opinii one będą z nami przez przynajmniej dziesięć piętnaście lat. Nawet kiedy wdrożymy te homary K, wszystkie. Nawet kiedy zamówimy kolejne HIMARSy, które już będą Homarami A. Tutaj myślę, że sto dwadzieścia kilka sztuk zostanie zamówionych. W te pięćset nigdy nie wierzyłem. To jest zbyt duża ilość, jeśli chodzi o zbudowanie struktur, wyszkolenie ludzi. I tak fajnie mieć zapas, rezerwę, tylko że są inne środki, które za te pieniądze moglibyśmy kupić. No, na przykład y, opracować, wprowadzić rakiety manewrujące, balistyczne, bezzałogowce o zasięgu większym niż dwa tysiące kilometrów. I odpowiednie nośniki do tego i to wszystko własnym, własnymi rozwiązaniami, czy też we współpracy, tak żebyśmy mogli tego używać tak jak chcemy, kiedy chcemy i przeciwko komu chcemy. O, może tak to nazwijmy. Tak troszkę ogólnie, ale chyba wiecie, o co chodzi. Więc Chodzi o to, żebyśmy pamiętali, że langusty będą z nami, ponieważ nadal są czymś, jeśli kupimy <laughs> odpowiednie dla nich rakiety, w większej ilości niż posiadamy je obecnie, a może nawet dokończmy opracowywanie tych, które miały być do nich stworzone, które mogą być bardzo sprawnie nadal wykorzystane. I tak, to nie jest aż tak skuteczne coś, jak było jeszcze trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat temu, ale nadal potrafi zrobić robotę. Nadal w wielu zadaniach, może nie jest niezastąpione, ale nadal może być bardzo ciekawym rozwiązaniem. No nie po to z naszymi Homarami K rakiety sto dwudziestodwumilimetrowe chcemy zintegrować, czy też już zintegrowaliśmy, żeby później tej zdolności nie wykorzystywać. Nie. Naprawdę, no, mieć środek, system, który na przykład może porazić te do czterdziestu celów w sposób bardzo precyzyjny, no to już jest coś. Albo obłożyć obszar, czy też zaminować duży obszar w odległości dwudziestu kilku, trzydziestu kilku, czterdziestu kilku kilometrów. No to też jest doskonała sprawa. I to jest system wysokomobilny. Tutaj salwa trwa sekundy i on może się wycofywać, zmienić miejsce. No, to nie jest tak, że go postawimy i będziemy nad nim się zastanawiać. Oczywiście trzeba je wyposażyć w odpowiednie systemy, które będą je zabezpieczały przed na przykład czymś, co przyleci i będzie chciało go trafić, no ale to powinno trafić na wszystkie nasze mm, czołgi, B W P, kołowe transportery opancerzone, wozy specjalistyczne, wyrzutnie, armatohaubice i tak dalej, i tak dalej. Czy to się dzieje? No nie. U nas nie, ale tutaj warto o tym pamiętać. A w głowach niektórych już rodzi się wizja, że przecież sto dwudziestodwumilimetrowe rakiety to nie muszą być tylko rakiety do rażenia celów na lądzie. Tak, w głowach wielu już widzi się to, że taką langustę można by podpiąć pod system obrony przeciwlotniczej, pod odpowiednie radary i te czterdzieści rakiet sto dwudziestodwumilimetrowych to nie musiałyby być rakiety ziemia-ziemia, tylko mogły służyć by na przykład do zwalczania czegoś w powietrzu. Takie niskokosztowe rakiety, których nam brakuje, a które przecież u nas są opracowywane, do zwalczania bezzałogowców, śmigłowców czy innych lotniczych zagrożeń. No ale to może zbyt daleko się posunąłem. To jest zbyt daleko idąca zmiana, która no raczej przez beton się nigdy nie przebije. A jeśli chodzi o te nisko, niskokosztowe rakiety, tak, to jest przyszłość. Rakieta, która potrafi kosztować mniej niż nowoczesny bezzałogowiec z odpowiednią głowicą, co kosztuje. Tego też wiele osób nie zauważa, patrząc tylko na sam wyjściowy nośnik, zapominając o głowicy, o innych zmianach, jakie trzeba w nim wprowadzić, no to jest coś, w co idą wszyscy. No poza może takim jednym państwem leżącym nad Wisłą. Ale pewnie kupimy coś z półki, a nie skończy się na zakończeniu, na kupieniu czegoś u nas. Więc najbliższe minimum dziesięć piętnaście lat langusty z nami będą. Jeśli w odpowiedni sposób je wyposażymy w odpowiednią ilość tych rakiet, nadal będą bardzo skutecznym i poważnym wzmocnieniem naszych zdolności, jeśli chodzi o artylerię rakietową, jako uzupełnienie, nie jako coś, co zastąpi, czy będzie mogło zastąpić homary K, homary A. I o tym warto oczywiście pamiętać. Jakie jest wasze zdanie? Macie może inne zdanie, więc zapraszam do sekcji komentarzy. Każdy ma swoje zdanie, tak jak niektóre inne rzeczy. Dziękuję Wam za uwagę. Dziękuję też za wsparcie, czy to poprzez postawienie symbolicznej kawy, link znajduje się w opisie, czy na przykład poprzez komentarz z super podziękowaniem. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i zapraszam Was ponownie.